Gdzie mieszkać, gotowe również. Siadajcie, chodźcie wszyscy na salę, usiądźcie tutaj. Żebyśmy żebym był twarzą w tą stronę do wszystkich rodziców. Przesuńcie się tak powoli. Witam wszystkich. Nazywam się Marcin Gortat. Jestem zawodnikiem Orlando Magic. Cieszę Dzięki. Cieszę się, że a, będę miał szansę a, odbyć trening. Małe zgrupowanie tutaj z dziećmi z Wrocławia. A tutaj stawiałem moje pierwsze kroki jako reprezentant Polski, czy to do lat dwudziestu, czy z pierwszą kadrą. I pamiętam tą salę, kiedy jeszcze za czasów trenera Kowalczyka siedziałem na samym końcu i, i, i zajmowałem ostatnie krzesełko na ławce rezerwowych. A cieszę się, że na dzień dzisiejszy mam szansę pojawić się tutaj jeszcze raz i popracować tutaj na tej sali, gdzie w najbliższe wakacje będziemy rozgrywali Mistrzostwa Europy. Oczywiście liczymy na wasz doping, na wasz wielki doping z tego, z czego słynie Wrocław i obiecuję, że powalczymy również o to, żeby przywrócić tutaj koszykówkę do Wrocławia, bo miasto słynie naprawdę z wielu... Miasto naprawdę, to miasto zasłynęło a dla całej Polski tutaj naprawdę super osiągnięciami, z wielkimi osiągnięciami i myślę, że należy się tutaj, należy, powinien tutaj być klub, który reprezentuje Polskę godnie. A dzisiaj pokażę Wam również a, parę najważniejszych takich postaw w koszykówce. Postaram Wam się przekazać trochę doświadczeń. A, porozmawiamy również o, o, o życiu poza koszykówką. Oczywiście każdy z Was, przede wszystkim dzieci, tak samo rodzice, możecie mnie nazywać Marcin, nie jestem żadnym panem, panem Gortatem, panem Marcinem. Czuję się jeszcze za młodo, żeby mówić do mnie pan i przede wszystkim nie czuję się żadną gwiazdą. Możecie śmiało mówić Marcin. Jakiekolwiek macie pytania, możecie śmiało zadawać. A parę spraw organizacyjnych. Mamy również siódemkę trenerów, którzy zostali wybrani z grona wielu osób i są to osoby, które na pewno Wam tutaj pomogą osiągnąć jakiś cel w dzisiejszym kampie. I jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie się zadać albo do trenerów, albo bezpośrednio do mnie. Będziemy poruszali się małymi grupami. Każda grupa będzie miała swoje własne koszulki, swój własny kolor koszulek. Będziecie do, przydzieleni do każdych, do każdej stacji. Trenerzy na każdej stacji będą mieli koszulki, to, to jeszcze do tego wrócimy i podzielimy Was na grupy.
Po samych po stacjach będziemy mieli małe, małe turnieje, gdzie można wygrać mnóstwo nagród. Mamy naprawdę super przedmioty do rozdania, koszulki, czapeczki różnego rodzaju, a najlepsi z kampów, którzy będą najlepiej pracowali, przede wszystkim słuchali i zapamiętają jak najwięcej, otrzymają jeszcze szczególne nagrody. A jeżeli oczywiście będą przerwy na wodę, będą przerwy na toaletę, mamy również, a, gdzieś powinien być a, punkt medyczny, który się znajduje gdzieś tam z tyłu na samym końcu. Jeżeli komuś coś stanie, to może śmiało podejść do trenera albo do mnie i, i wtedy wyślemy, podejdziemy tam do punktu medycznego. Oczywiście prosiłbym bardzo, że w momencie, kiedy któryś z trenerów gwizdnie, albo ja zacznę coś mówić przez mikrofon, to proszę, żeby w tym czasie nie odbijać piłek, żeby nie rozmawiać i żeby po prostu słuchać, co będzie, co będzie mówione, żebyście pamiętali, żebyście wiedzieli, jak wykonywać ćwiczenia, ewentualnie, żeby nie było po prostu problemu z organizacją i, i, i z komunikacją, ok? A zacznijmy od takich jeszcze najbanalniejszych rzeczy w sporcie, czyli od rozgrzewki. Poprosił was, poproszę was teraz, żebyście się po prostu od, odwrócili i podeszli do trenerów, do wybranych trenerów, dostaniecie koszulki. Jeżeli nie macie, jeżeli któryś z trenerów już koszulki nie będzie miał, to musicie po prostu iść do kolejnego trenera i, i podobierajcie się tutaj grupami. Tutaj macie trenera, chodźcie tutaj, tutaj macie trenera kolejnego, chodźcie tutaj, chodźcie. No to dobrze.